Hej, tu Kaśka z kanału Scrapkate. Tak sobie pomyślałam dzisiaj, jak odbierałam tą paczkę, że chyba muszę zmienić <laughs> mój kanał na Katarzyna Grusza wymiana sklepowa, bo po prostu tyle tych wymian ostatnio u mnie jest, że masakra, więcej wymian niż jakichkolwiek tutorialów. Fakt, że nie mam za bardzo kiedy teraz kręcić, a to zajmuje troszkę krócej, więc przynajmniej mam z wami jakiś kontakt tymi happy mailami. To jest paczka, którą dostałam od Marioli Krzyża, która też ma swój kanał Scrap Art. Wszystkie linki oczywiście będą na dole. Mariola mnie kiedyś chyba poprosiła, z tego co pamiętam, bo już kurczę, wiecie co, <laughs> czasem to mi się już mylą te wiadomości, kto co mnie prosi. I po prostu nie jestem przekonana, ale wydaje mi się, że właśnie Mariolka, tak się umawiałyśmy chyba, coś tam jakieś odbitki czy coś, nie? W każdym razie wysyłałam właśnie Marioli i Mariola teraz mi cudownie odesłała niespodziankową paczkę, oczywiście niespodziankę, no bo ja już po prostu czasem już nie pamiętam, kiedy ja co wysyłam i komu, więc jak dostałam znowu z InPostu wiadomość, że mam jakąś paczkę, to sobie pomyślałam, kurde, co to jest, o co chodzi. No ale jestem strasznie szczęśliwa i nie wiem, co jest w środku. Muszę tylko powiedzieć, Mariola, że tak się naszukałam tej paczki, że masakra, bo w ogóle ona trafiła do InPostu, gdzie ja jeszcze nigdy nie byłam u mnie w mieście i nie mogłam tego znaleźć. Jeździłam po całym, jak godzinę się szukałam tej paczki, także... O, nowa kolekcja piękna, Jezuniu, lululu. Kochani, wymiany to powinny polegać na robieniu sobie prezentów, a nie, wiecie, takich właśnie... Jezu, Mariolka, czy to szalałaś? Jezu, to już cudnych parę rzeczy widzę. Ślub, ale czad. Takiego nie miałam jeszcze w ogóle. Stempelki, piękne. Tego mam akurat, ale tego nie mam. Widzę, że tu masz cały zestaw tych stempli. Ten jest śliczny. Tego też mam, a tego nie mam. I tego nie mam. Nie szkodzi, że to mam. Powiem Wam tak, nawet jak ja dostaję takie odbitki stempli, których ja i tak mam, to uwierzcie mi, że ja szybciej użyję tego stempla, który ktoś mi odbił i go zauważę, niż tego, którego mam w tych swoich klamotach, bo po prostu czasem one mi się... Nie, takiego nie mam. Ten mam tylko, a taki mam podobny. Mi się po prostu to pogubi zawsze, gdzieś tam nie chce mi się tego wyciągać, a tak to mam wszystko na wierzchu. Także broń Boże, nie myślcie, że jak jest coś, co mam, to o, że dla mnie trafione czy coś, bo to jest wszystko jak najbardziej trafione. Śliczne są te stemple, strasznie mi się one podobają. Dziękuję. O, jaka ładniusia. Wiecie, że nie widziałam tej jeszcze. Super, te długie są super na tagi albo na jakieś właśnie torebki. Dziękuję, Mariolu, piękne stempelki. Bardzo trafiłaś, bo ja bardzo lubię te stemple z tej kolekcji. Także powiem Ci, że idealnie.
Oj, co za piękny album, ślub. Ale super. Będę miała co ozdabiać. Ostatnio, kurde, może tutaj zrobię ten... Ostatnio właśnie przymierzam się do albumu. Cały czas go próbuję zrobić i cały czas się zastanawiam, na jakiej tekturze. I kurde, chyba wiesz co? Chyba to jednak sobie zrobię tutaj na tym. Zobaczę, ile mam tych zdjęć, bo już mam zdjęcia wywołane i zobaczymy, czym się to zmieści. Nie dla mnie będzie, ale pięknie dziękuję. Śliczne, nie widziałam. Znaczy widziałam, ale nie miałam nigdy. Ojoj. Męska kolekcja, idealne. Muszę zrobić teraz męskiego boksa między innymi. O matka, jakieś ruskie. O, jeez. Nie znam ruskiego kompletnie, nie wiem, o co tu chodzi, co jest napisane. Matko, jakieś sprzęty. Wow, ale czad. Jakiś motor, trochę niżej zrobię, żebyście widzieli. Samochody. Wiecie co, teraz widzę, że coraz więcej jest właśnie tych męskich kolekcji, co jest świetne, bo z tym zawsze był problem. Zawsze w tych wszystkich, to był tylko Tim Holtz i jego takie właśnie te kolekcje tego typu. A teraz widzę, że tego się robi coraz więcej. Czego to jest kolekcja? Ciekawa jestem. Bardzo fajna, bardzo fajna kolekcja. Bardzo mi się przyda. Zresztą jak wszystko, co od Was mam. Mam nadzieję, że to widzicie w tych moich pracach. O, jakie śliczne, ale fajne. To samo jest z kwiatami. Ja też niektóre mam, tych akurat nie mam, to chyba. Ale <laughs> powiem Wam, że jak je mam naprawdę od Was, to jest okropne, to ja je użyję. A jak te swoje mam, to zanim ja to odbiję, zanim ja... To nie ma takiej szans. Fajne te kwiaty są, super kolory. Takie trochę jak właśnie album tego, taki trochę junkie. Sorry, ja nie umiem po polsku takich śmieciowych mam powiedzieć. Nie wiem, bez sensu. Dlatego czasem tak się wyrażam po angolsku. I śliczne są te kwiatuszki. Kurde, jak ja mam ręce brudne. To chyba od tej paczki. Oni to rozwożą te paczki i wszystko brudastwo. Jakie piękne. Przepiękne. To jest jakaś żywica czy coś, nie wiem, czy to jest. One jest takie są lekko błyszczące. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie chcę pokazywać za bardzo moich brudnych rąk. Ale one są błyszczące, widzicie? Piękne. Dzisiaj, słuchajcie, będę nagrywać znowu film dla Was. Mam nadzieję, że mi się uda, ponieważ nie ma mojego męża, jestem sama z dzieciakami, także to jest jedyna szansa na to, żeby poświęcić się scrapowi w pełnej okazałości, w pełnym, jakby tam, nie wiem co w pełnym. Patrzę, bo muszę to zobaczyć, jak to wygląda. DP Craft. Aha, je trzeba tak rozłożyć chyba sobie troszeczkę. Też błyszczące jest, nie wiem, czy widzicie to, ale są śliczne błyszczące, zobaczcie. Fiolecik. O, to jest tak, są troszeczkę pougniatane, ale spoko, poukładamy je. Piękne. Piękne. O, mamusiu. Mini paper pack. Wow, ale świetne kolorki. O, Kurde, do takich prac właśnie. Teraz robiłam album ostatnio, pokażę Wam, bo już też mam, ja mam nagrane ze dwa filmy, albo nawet ze trzy, ale kurde, no nie wiem, kiedy ich udostępnię. Dzisiaj udostępnię chyba jeden z filmów. Też między innymi Happy Mailowy, ale piękny. Kurde, nie będę ich wszystkich, słuchajcie, wyciągała. Ale śliczne są te papiery. Tak żebyście też coś widzieli. Ten to w ogóle jest taki felt, jak się nazywa ten? Taki, wiecie. Jezus Maria. No, ja pierdziulę. Taki, wiecie, milusi materiał. Ale super. To jest w ogóle jakiś, nie wiem, jak czerpany, czy coś w tym stylu. Mega. Mega do albumów takich ślubno-rocznicowych na przykład, albo jakichś takich tego typu. Na pewno wykorzystam. Zresztą jak wszystko, co mam od Was. Piękne cuda. Cuda, cuda. No i worek różności, skrapowości. Super są te zegary, tak mi się podobają. Mam chyba jeden albo dwa i mam teraz na trzeci i dalej go nie będę chciała użyć, bo jest taki boski. Tak odkładam je na boczek. Dziękuję, Mario, one są śliczne. Mr. and Mrs. O kurde, wy tu nic nie widzicie. Ale suwatkie. No i guziczki, klamerki i różne takie błyszczyki błyszczące. I moje palce. Pff, błyszczące. No i słuchajcie, cudne kolekcje. Uwielbiam lemona, uwielbiam, po prostu uwielbiam. To są moje kolory. Oj. To są moje kolory. Właśnie kwiaty. Tutaj jeszcze akurat motyli nie ma, ale zwykle też są motyle. Właśnie te doil i ten. Na, jak to się nazywa? Serwetki. Nie będę pokazywała, słuchajcie, nie będę tego odpakowywała, bo na pewno wszyscy dobrze znacie. Jak nie, to odsyłam Was do lemoncraft.pl na ich stronę, tam są wszystkie kolekcje, ale po prostu są boskie. Tak, teraz robiłam, właśnie z tego zrobiłam album, pokażę Wam w filmie. Tylko muszę go troszkę zmontować, muszę zdjęcia pozamazywać. Mariolu, cudny, cudny happy mail, bardzo Ci dziękuję. Wszystko jest oczywiście jak najbardziej do użycia na już. Jak zrobię ten album ślubny i chyba mi bardzo pomogłaś, bo powiem Ci szczerze, że tak się zastanawiałam, na jakiej bazie to zrobić. Za bardzo nie mam czasu właśnie na to, żeby tworzyć, za bardzo teraz nie mam w ogóle na nic czasu. Ojejku, ale właśnie to byłby może idealny. Ja mam takie mniejsze zdjęcie 10 na 10, tak bym sobie po dwa porobiła i zrobiłabym taki album na stojąco. Super chyba będzie, tak mi się wydaje. No nic, bardzo dziękuję, strasznie mi sprawiłaś radochę tym happy mailem, jak zresztą słuchajcie, każdy od Was jest boski, także dziękuję Wam pięknie, oglądajcie, podziwiajcie i kupujcie i wysyłajcie wszystkim wymiankowe maile, bo to jest super sprawa, ja po prostu się już w tym wszystkim gubię, ale i tak jestem super zachwycona. <laughs> Także buziaki, do zobaczenia, do następnego filmu. Pa, pa!